You got me hypnotized by the way you look at me. Yeah. Baby, don't you lie, girl, you know your body T. Yeah. You show me your pretty girlfriend, who is she? Yeah. I'm just
Witajcie w kolejnym odcinku z serii Prawda nie mity. W tym odcinku dowiecie się więcej o kombajnach Claas Lexion pięćset. Jak powstały te kombajny oraz jakie modele do tej serii należą, dowiecie się w tym filmie. Standardowo zapraszam Was do zostawienia łapki w górę i zasubskrybowania tego kanału. Oczywiście pamiętajcie, że ten kanał tworzymy razem i zapraszam na moje social media. Instagram, TikTok, X, a także serwer na Discordzie. Linki nazwy są w opisie, a ja przechodzę do tematu tego odcinka. Jesienią dwa tysiące trzeciego roku wprowadzono Lexiony serii pięćset. Modele te były o jeden stopień wyższe, więc na przykład poprzedni model czterysta dwadzieścia miał taką samą moc silnika i pojemność zbiornika na ziarno, co model pięćset dziesięć, a pięćset sześćdziesiąt miał, był również dostępny w wersji z gumowymi gąsienicami Terra Trac. Silniki były marki Caterpillar, podobnie jak w poprzednich modelach Evolution. Model pięćset sześćdziesiąt posiadał nowy pięć przecinek trzy litrowy silnik z wtryskiem paliwa Common Rail o mocy trzystu sześćdziesięciu koni mechanicznych. W dwa tysiące szóstym roku silniki zostały zastąpione nowszymi wersjami w większości modeli, a moc większych modeli nieznacznie wzrosła. Jednocześnie rozdrabniacze stały się bardziej wydajne. A omawianiem modeli serii Claas Lexion pięćset zaczniemy od modelu pięćset dziesięć, który był produkowany w latach dwa tysiące trzeci do dwa tysiące szóstego, czyli no jakby nie patrzeć, bardzo krótko, jak na sam model kombajnu. A co tam do niego wsadzono? Wsadzono do niego silnik Caterpillara o znaczeniu C sześć kropka sześć, który miał pojemność sześć przecinek sześć litra, był sześciocylindrowy, turbodoładowany, o mocy dwustu dwudziestu koni mechanicznych. Następny model, czyli model pięćset dwadzieścia, był produkowany w latach dwa tysiące trzeci do dwa tysiące jedenaście. Do niego również wsadzono ten sam silnik Caterpillara C sześć kropka sześć, jednak tutaj moc została podkręcona do dwustu sześćdziesięciu koni mechanicznych. Model pięćset trzydzieści produkowany w latach dwa tysiące trzeci do dwa tysiące jedenaście miał silnik o znaczeniu C dziewięć o mocy dwustu dziewięćdziesięciu pięciu koni mechanicznych. Natomiast model pięćset czterdzieści były tutaj dwie wersje, albo pięćset czterdzieści, albo pięćset czterdzieści C, produkowane w latach dwa tysiące trzeci do dwa tysiące jedenaście. I jaka jest pomiędzy nimi różnica? Ano w tym, co tam zamontowano.
Bo model pięćset czterdzieści był wyposażony w silnik Caterpillara C dziewięć o pojemności osiem tysięcy osiemset centymetrów sześciennych i mocy dwustu dziewięćdziesięciu pięciu koni mechanicznych, natomiast wersja pięćset czterdzieści C w silnik o oznaczeniu C sześć kropka sześć o mocy dwustu sześćdziesięciu koni mechanicznych. Natomiast model pięćset pięćdziesiąt produkowany w latach dwa tysiące trzy do dwa tysiące jedenaście miał silnik Caterpillara o oznaczeniu C dziewięć, natomiast moc została tu zwiększona do trzystu trzydziestu koni mechanicznych. Następny model to model pięćset sześćdziesiąt i tutaj mamy taką różnicę. Jedna wersja była produkowana w latach dwa tysiące trzy do dwa tysiące sześć. Miał on silnik C dziesięć o pojemności dziesięć litrów i mocy trzystu czterdziestu koni mechanicznych. Później wersja przeszła modernizację i była produkowana w latach dwa tysiące piątym do dwa tysiące jedenaście. Ta już miała silnik C trzynaście o pojemności dwanaście i pół litra i mocy trzystu sześćdziesięciu koni mechanicznych.
With me, if you wanna be with me, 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 if you wanna be with me. You got me hypnotized by the way you look at me.
Seria Lexion pięćset wprowadzona w dwa tysiące trzecim roku składała się również z kombajnów pięćset siedemdziesiąt i pięćset osiemdziesiąt. Mniejszy model miał ten sam dwunastolitrowy silnik Caterpillara, co poprzedni flagowy model czterysta osiemdziesiąt. Natomiast pięćset osiemdziesiąt miał szesnastolitrowy silnik V osiem. Moc nominalna wynosiła trzysta siedemdziesiąt jeden i czterysta trzydzieści koni mechanicznych, a przy prędkości obrotowej niższej o sto obroty na minutę moc wynosiła czterysta jeden bądź czterysta osiemdziesiąt koni mechanicznych. Chociaż tutaj akurat co do mocy bym tutaj się sprzeczał, o czym wam powiem za chwilę. Podobnie jak poprzednio, model pięćset siedemdziesiąt wyposażony był w węższą młócarnię. Najszersze headery tnące były dostępne również w wersjach Vario z regulacją długości. Opcjonalny laser pilot znajdował się teraz po obu stronach headera. Kabina została przeprojektowana głównie pod względem elementów sterujących. System CEBIS otrzymał teraz połączenie G S M, które umożliwiało przesyłanie danych do komputera domowego. Poziom hałasu w kabinie Lexiona wynosił siedemdziesiąt pięć decybeli. Model pięćset siedemdziesiąt był również dostępny w wersji z omłotem Montana Slope, a pięćset osiemdziesiąt w wersji z gumowymi gąsienicami TerraTrac. W dwa tysiące szóstym roku wprowadzono model podstawowy o niższej mocy pięćset siedemdziesiąt C, a moc silników pozostałych modeli zwiększono. W niektórych krajach zaktualizowany model nosił oznaczenie pięćset siedemdziesiąt plus i dotyczyło to wersji zmodernizowanej na podstawie pięćset siedemdziesiąt.
The way I feel your body, oh my, got me in a trance. The way you keep on looking at me, do you need a lens? I don't wanna feel like I'm the only one who cares.
Jak to było z tymi mocami? Otóż tak, w przypadku modelu pięćset siedemdziesiąt mówimy to tak. Pomiędzy wersji produkowanej w latach między dwa tysiące trzecim a dwa tysiące szóstym to był silnik C dwanaście o mocy czterysta jeden koni mechanicznych. Natomiast w wersji, który był produkowany w latach dwa tysiące piątym do dwa tysiące jedenastego, to tam silnik C trzynaście, który już miał dwanaście i pół litra, miał już moc czterysta dwadzieścia pięć koni mechanicznych. Zaś wersja pięćset siedemdziesiąt C miała silnik, który miał takie samo oznaczenie co wersja produkowana po dwa tysiące piątym roku, ta podstawowa, jednak tutaj moc została zmniejszona do trzystu dziewięćdziesięciu koni mechanicznych. A co z modelem pięćset osiemdziesiąt? Tu już akurat jest więcej szaleństw, bo tak, bo tutaj w ogóle zrezygnowano ze silników Caterpillara. A wzięto na początku, w latach dwa tysiące trzecim do dwa tysiące szóstego, silnik Daimler Chrysler o oznaczeniu O M pięćset dwa L A o pojemności piętnastu tysięcy dziewięciuset dwudziestu ośmiu centymetrów sześciennych. To już była V osiem turbodoładowana o mocy czterystu osiemdziesięciu koni mechanicznych. Później, w latach dwa tysiące piątym do dwa tysiące jedenastego, to już był silnik Mercedesa o takim samym oznaczeniu i mocy zwiększonej po czterysta dziewięćdziesiąt dwa konie mechaniczne.
You got me hypnotized by the way you look at me. Baby, don't you lie, you know your body T. You show me your pretty girlfriend, who is she? You should know.
A w tym materiale to już byłoby tyle. Ogromne podziękowania kieruję dla kanałów benzdeliga i Agromolas, którzy pozwolili mi na wykorzystanie swoich nagrań w tym filmie. Linki do ich kanałów i wykorzystanych nagrań zobaczcie w opisie. Zostawcie suba i łapkę w górę, pamiętajcie o moich social mediach, a dziś na tyle. Żegnam was HexJef, cześć.
If you wanna dance, I just wanna take you out and go to Essence, yeah, yeah. The way I feel your body, oh my, got me in a trance. The way you keep on looking at me, do you need a lens? I don't wanna feel like I'm the only one who cares. Baby, do